O, włączyło się teraz. Matka wszystkich matek przyszła pod bocianówkę, a to ci historia. Masz kiciula. Masz, o. Kicia, kicia, no. Ale patrzy, patrzy i nie wierzy.
No i jaka reakcja?
Odchodzi. Odchodzi. Chodź, masz kicia. Chodź, kici, kici. Na saszetkę będzie reagować. Chodź. Małego, małego zostawiłem. Stoi. Luzem. No. Chodź mały. No, saszetkę je. To mówię. Postaram się jej pod nos, żeby go powąchała. O, warczy, warczy. Warczy, bo saszetkę tego. Ten yy, Feliksa jadła. A ja dostawiłem. Jest pani tam?
Jestem, jestem, słucham.
No, no. I co będzie dalej?
No i co się dzieje?
No wraca do tego Feliksa, żeby dokończyć.
A mały?
Małego trzymam w ręku, bo mi zaczął y, zmykać.
Niech go pan nie puszcza, bo on poleci, jeszcze gdzieś schowa się.
Nie. No.
Niech go pan trzyma na ręku i daje powąchać najwyżej.
No trzymam go. Nie, ona go traktuje jak obcego. No nie. Już zapomniała.
A niech pan jej nie daje go w ogóle wąchać, bo on, one się potem też zestresują.
No ja, wie pani, ja chciałem, żeby ona poczuła, że tu i żeby do bocianówki szła.
Ale wie pan, my myślimy takimi kategoriami ludzkimi, a, a zwierzęta innymi myślą.
Bo wtedy... No. Bo w ten czas bym ją tutaj do końca wstawił też.
No tak.
Nie? I piątego bym przyniósł tutaj.
Ale to ona nie będzie siedziała w kojcu z nimi, bo ten kojec za mały na tyle kotów, jeszcze na dużego kota.
No. Nie, nie. Ale to ja bym ją wypuścił, ona by się może przywiązała do, do bocianówki. Nie? Ale coś nowego, wie pani, że przyszła aż tutaj. Jak to...
No ale poszła już, czy dalej jest?
Je. To muszę jeszcze jedną saszetkę jej dać. Nie? Bo ona zwykle dwie zjada.
Może głodna jest.
Nie, no głodna. Ja jej dawałem rano. Nie? Rano jej dawałem. Tam y, dwie saszetki w ogrodzie Miczurina. To było piąta rano, pani Aniu.
A ten maluch był tam?
Był. No jest filmik jakby. Wie pani, jaka metoda na nią? Biorę saszetkę i szeleszczę, wyskakuje. Masz kicia.
No to
Masz kici, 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 masz kiciulka. Masz.
Masz, o, leci do drugiej. Masz. No, ja ją złapię, ale kurczę, ona chyba teraz w ciąży jest i co? I co? Sterylizacja aborcyjna? Czy aborcja sterylizacyjna, jak to się nazywa? Muszę porozmawiać z weterynarzem. Nie? On mi powie, czy można... Bo on mówił, że ro... ktoś to mówił, że takie robił. Jakaś osoba, która się opiekowała.
No tak, ale to jest ryzyko dla kotki, że może być jakieś zakażenie i kotka może pójść ze świata przy takim czymś.
Kompl. No, no. No, zjadła z tej drugiej saszetki trochę. No, idzie w, kroli, w Dolinę Królów. Co, czyżby tam z... wyczuła, że są jej maluchy?
Ech,
Co? Ja już, ja już nie wiem.
nie, już wie pan, nie można kotom przypisywać
No nie, nie, no oczywiście nie, ale, ale już wie pani, zaczyna to być jakieś takie paranormalne.
zdolności.
Stoi, no cały czas filmik kręcę, to będzie można zobaczyć.
A ma pan tego malucha na ręku?
Nie, puściłem go do stołówki tego, tej, bo, to znaczy są dwa kojce przysunięte, metalowy i ten, ten mały, mobilny.
Tak, pan, no wiem, wiem.
Ten mały mobilny nazwałem stołówka, bo tam jest jedzenie, bo jak one fikają, to by w tym mleko, w tą wodę wpadały i odchodzi.
Aha.
Na pewno pójdzie do ogrodu Miczurina.
No, czyli nie jest zainteresowana już szukaniem kotków, bo tak to by miauczała, wywołała.
Nie. Tamtego jednego ma, to i tam mlekość.
Ma tego jednego, to jej wystarczy, jej tam mleko wyciągnie, przynajmniej on będzie zadowolony, bo będzie wszystko dla niego.
Tak. No. No tak, tak. No,
A tak to się nie mógł dopchać do niej.
no nie wiedziałem, jak go nazwać. Dałem mu tytuł roboczy Mikrusek, bo on taki mały. Ale no nie jestem tak specjalnie zadowolony z tego imienia. Przedtem go jeszcze inaczej nazywałem.
Internauci coś wymyślą.
No jedna pani mówi...
Fantazji ludziom nie brakuje.
No jedna pani napisała, że jej się to podoba. Mikrusek. No ale to jest takie, ja wiem. No mi się podobało to imię, które tam pani jedna wymyśliła, Bubu. Ale to brat nazywał swojego średniego syna Bubu. Bubu tu, Bubu tam. Nie, i tego może też jakiś... No Jinx to nie, Huckleberry nie.
To trochę za długie, musi być krótkie takie.
No. A ten duży misiek jak się nazywał? Mały to był Bubu, a duży?
Nie wiem, nie oglądałam takich bajek.
Tak?
Już dawno wyrosłam z bajek.
No kurczę, bo tam, tam są właśnie takie fajne imiona. O, położyła się teraz, wie pani, między stołówką a tą Doliną Królów na słońcu. I się myje.
Się najadła, to się teraz myje, no.
No. Ale co za kotka? Patrz pani, ona z jednego końca D P S-u przeszła na drugi. I bo zwykle to się boją, bo przeganiają czy coś, a ona się nie boi, na te kocury tu inne. Jak któryś tam do niej się zbliża, tak szurnęła, to tylko pryskały. No. O, leci ten Piotruś Pan chyba. Kicia, kicia, chodź! Piotruś! Cypis, Piotruś! Kurde, no nie, nieusłuchane się zrobiły, pani Aniu. No co jest? No, już w tyłek wchodzę, a one nie chcą mnie słuchać. Przekupuję je jedzeniem, też nie pomaga. No co jest? Wyobcowały się, wyalienowały się.
No, chyba trzeba je do jakiejś szkółki zapisać.
No, ja je chyba do Korei Północnej na resocjalizację wyślę.
No chyba tak.
No kurczę. Taki był fajny, gruby był. Jadł tego, na kolana się wchodził tego. Nie, pamięta pani w tych filmikach tam jeden, drugi, trzeci, nie?
No tak, pamiętam.
A teraz ani się nie da złapać. No idzie tutaj, leci do Doliny Królów w tym kierunku, do Bocianówki w ogóle. A ja trzymam to, co ona nie zjadła. Matka wszystkich matek. Kiciulek, chodź. Co on? Jak on wygląda? Pokaż. Ma, nie, to jest ten. To jest y, Piotruś Pan. Masz, kicia. Masz. Sypało mi się, ale na linoleum to nic. No, dałem ci. Idzie, idzie. No one się porobiły takie sportowe koty. Wie pani? Gepardy. No dosłownie gepardy. No aż muszę... Jak oni to robią? Ja też muszę... Nie chcę jeść. Nie, powącha. One chodzą, wie pani gdzie? Na basen Peposz. Jesteśmy?
No to jest tak.
Na rybki chodzą.
Jak tam mają świeże rybki, no to sobie łowią, nie?
Na rybki chodzą. No, powąchał i poszedł.
Tylko żeby się tam któryś nie utopił w tej wodzie.
Jak? Nie, tam jest, tam jest te zbocze takie pochyłe, że yy, tam ile kąt? pięćdziesiąt stopni może. Także wspinają się bez problemów. Dopłynie do...
Chociaż koty po to podobno potrafią pływać.
Nie, pływają, tak. O, i widzi, wie pani, gdzie on teraz leci? Do tej dziury w parkanie za płot.
No. Przyleciał z jednego końca, leci w drugi koniec. Zaraz, o, zaraz pokażę. Jak on tam... O. Kurczę, nie mam... Nie mam zoomu tutaj. Na zero sześć. No, do dziury. Stoi przy dziurze.
A jakim aparatem pan teraz to filmuje wszystko?
To tym Samsungiem. Samsungiem tylko ustawiłem nie na zero sześć, a zero pięć zaraz.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.